Osoba, której znajomość gier ogranicza się do szachów i Chińczyka, odwiedzając ósmego i dziewiątego września drugą edycję Festiwalu Gier Towarzyskich Warsaw Open dwa tysiące siedem, mogła doznać zawrotu głowy. Turniej otworzył w towarzystwie burmistrza dzielnicy Ursynów Tomasza Męciny sześciokrotny szachowy mistrz świata Anatolij Karpow. Różnorodność gier, pomysłowość ich realizacji i wyobraźnia twórców dały duże pole do popisu graczom. W ramach tej imprezy rozegranych zostało wiele turniejów gier karcianych, planszowych, logicznych, a także gier figurkowych, w sumie kilkadziesiąt rozgrywek w dwadzieścia trzy różne rodzaje gier. Uczestnicy dopisali i nowo wybudowana hala widowiskowo-sportowa Arena Ursynów pękała w szwach.
Limit czasu jest przewidziany odgórnie przez producenta tej gry i zależnie od limitu punktów, na jaki się gra. Czyli jeżeli gramy, dzisiaj gramy na pięćset punktów, czyli armię zbieramy do pięciuset punktów, bo każda jednostka ma przypisaną sobie wartość punktową, żeby wszyscy mieli zrównoważone armię jakoś. Na pięćset punktów jest to godzina czasu limit.
Nawet zastępca burmistrza dzielnicy Ursynów Piotr Zalewski, kiedyś członek klubu Legia Warszawa, nie oparł się pokusie rozegrania kilku partii szachowych. Zimna krew, kamienna twarz, całkowite skupienie – oto co znamionuje rasowego gracza gier hazardowych. Niektórzy z graczy sprawiali wrażenie bywalców światowych kasyn. Warsaw Open był atrakcją nie tylko dla uczestników, ale również dla mieszkańców Warszawy i Ursynowa. Dzieci z rodzicami oraz młodzież chętnie odwiedzali Games Room, gdzie pod okiem instruktorów mogli poznać wiele gier. Jak widać, miejsce to cieszyło się dużą popularnością.
dwadzieścia pięć. Ktoś ma coś lepszego niż dwadzieścia pięć?
Również gra w piłkarzyki pozwoliła przetrwać w wesołej atmosferze deszczową i chłodną aurę panującą na zewnątrz budynku. Festiwalowi towarzyszyły również targi branżowe. Oprócz latających helikopterów, mikrosamochodów, bardzo drogich zabawek i zwykłych gier, fani Gwiezdnych Wojen mogli obejrzeć oryginalne rysunki do filmu George'a Lucasa. Budzące podziw statki, w tym Falcon Millennium, były dosłownie w zasięgu ręki.
W dwa tysiące pierwszym roku zaczęło się takie coś, tworzenie takich pierwszych wstępnych planów, z czego to zrobić. I ja uderzyłem na przykład technologicznie w materiały, które są praktycznie takie trwałe, niezniszczalne. P C V, aluminium, yy, sklejem to klejem super glue, który bardzo dobrze to trzyma i ma to wygląd i estetykę. Pomalowane farbą, charakteryzowane i wygląda teraz to na typową maszynę Imperium z Gwiezdnych Wojen.
Przy stoiskach można było szczegółowo poznać ideę, jaka przyświecała powstawaniu niektórych gier.
W naszej grze nie występuje, co jest bardzo ważne, bo przeznaczaliśmy ją dla dzieci, nie występuje czynnik destrukcji, nie ma pojęcia zabić, zabrać komuś, odebrać.
W żartach, jak z dziećmi czasem rozmawiamy, to ja tłumaczę w ten sposób. So, w lekkiej atletyce rzuca się oszczepem nie po to, żeby trafić tym oszczepem przeciwnika, tylko żeby dalej rzucić. Dlaczego kwadryga? Bo to są cztery koniki szachowe. Konik szachowy jest z wszystkich gier planszowych, znaczy ruch konika szachowego, jedną z najciekawszych rzeczy, jaką można było wymyślić. Nie ma piękniejszego ruchu jak ruch skoczka. Jest taki finezyjny, omija wszystko.
Drugiego i ostatniego dnia Warsaw Open niewątpliwą atrakcją była symultaniczna gra szachowa z mistrzem Anatolijem Karpowem, w której udział wzięli politycy, biznesmeni oraz sportowcy. Wynik dziewiętnaście do jeden, dwa remisy, obydwa z najmłodszymi uczestnikami symultany, dla Karpowa zrobił wrażenie. Miło było przyglądać się, jak mistrz zaskakuje znane nam z ekranów telewizorów postaci takie jak Janusz Korwin-Mikke czy Andrzej Strejlau, graczy sceny życia politycznego i społecznego. Na zakończenie Festiwalu Gier Towarzyskich zostały wręczone nagrody dla zwycięzców poszczególnych turniejów. Wygrane wręczyli znana aktorka Jolanta Mrotek oraz prezes S P G T mariaż Paweł Abramczuk. Podczas gali największe emocje wzbudziło losowanie głównej nagrody w loterii Piramida Nagród. Impreza odbyła się pod patronatem pani prezydent miasta stołecznego Warszawy Hanny Gronkiewicz-Waltz, zaś sponsorem głównym był Skok Stefczyka.